Siemaneczko. Dziś rozmawiamy o jednej z najczęstszych obiekcji dotyczących ćwiczeń. Braku czasu. Czy myślałeś kiedyś, że 24 godziny to za mało na codzienne treningi? No cóż, mam dla Ciebie dobrą wiadomość. Wiesz, że nie potrzebujesz godziny na siłowni, żeby zacząć. Już kilka minut może zrobić ogromną różnicę. Co powiesz na 5 minut rano albo 10 minut przed snem? To wystarczy, by wzmocnić swoje zdrowie i poprawić samopoczucie. Regularność jest kluczem, dlatego zacznij od krótkich, realistycznych sesji ćwiczeń kilka razy w tygodniu. Pamiętaj, możesz ćwiczyć wszędzie. W pokoju, parku, a nawet pracy. To kwestia planowania. Sporządź plan i dodaj go do swojego kalendarza lub aplikacji. To pomoże Ci śledzić postępy. Wykorzystaj ćwiczenia rozciągające i relaksacyjne. One też przynoszą korzyści. Pamiętaj, nie chodzi o ilość czasu, ale o jakość i regularność. Krótkie sesje ćwiczeń to lepsze samopoczucie, więcej energii i zdrowy styl życia. Tak więc nie daj się brakowi czasu. Zrób pierwszy krok i zainwestuj w swoje zdrowie. Czy znalazłeś już te kilka minut na dzisiejszy trening? Daj znać w komentarzach. Dzięki bardzo i do usłyszenia.